L L trzy dwa zero z tej strony Mati Sob. I uwaga, to jest odcinek informacyjny. Ja pierniczę, ja pier... Tak, odcinek informacyjny, że pod wodą też mogą być wąwozy, ale nie radzę się do nich. Nie radzę do nich wchodzić, dobrze? Pokażę wam mojego seeda jeden zero jeden zero jeden zero jeden zero i trzeba T P minus pięćset sto dwa sześć trzy. Jesteśmy tutaj. Teraz o, gdzie to było? O, to jest tu, tak. What the fuck. Dobra, zbierzemy sobie wszystkie. Dlaczego tak długo nie ma filmów? Pewnie się spytacie. Niestety mój internet zawodzi. No i niestety nie mam co robić. Ale tutaj się zawaliło. Wielkość. A, to to wypływa. Aha, dobra. Aha. Dobra, leci. Słyszeliście ten dźwięk? To jest właśnie ten dźwięk, jak się to odkryje. Nic tutaj nie ma. Tylko żelazo i węgiel. Niemożliwe jest znalezienie niczego innego. Gram na wersji jeden czternaście. Nie, więc nie polecam się zagłębiać. Chyba że... A, no i lapis? Skąd tu lapis? Weźmy sobie walkę. I sobie weźmy diamentowy kilofek se wezmę. Gdzie to jest? Gdzie to jest? No i teraz tutaj.
Nie, survival. O Jezus, nie. Nie, to jednak nie. Ui, płyniemy. Bardzo długo się wynurza. Widzicie? Ale patrzcie. Dzięki żółwiej skorupie macie przez dziesięć sekund oddychanie pod wodą, więc możecie to wykorzystać. Płynąc na przykład tak bardzo szybko. I teraz dopiero się kończy ten efekt i możecie spokojnie kopać. Aga. Dawaj i teraz. O kurde. Ale zwaliłem. No i dobrze. Wszystko się dobrze skończyło. Nie regeneruje się. Proszę. Oto. Jak ona się tak szybko wygenerowała? Game mode. Creative. No i to tyle. Teraz będę maksymalnie, maksymalnie piętnaście minut będą odcinki. Dobra, mapa już jest full. piętnaście minut maksymalnie, tak, bo nie chcę znowu mieć tego problemu z internetem. No i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć. Aha, i dzisiaj jeszcze się pojawi odcinek z Minecraft od początku. No kurde, zamykaj się, nie otwieraj nic. Dobra, więc cześć. Nie no. Windows, Alt i R, a nie.